Tu przedstawiamy gołąbka o numerze trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć. <clears throat> Nie wiem, co to będzie. Wygląda jakby samica, ale gwarancji nie dam. Gołąb jest przepiękny. Yy, zaraz sobie tutaj zobaczę na kartkę jeszcze. trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć. Moment, po czym on, by tutaj coś nie skłamać. Tak, to jest po, to jest, yy, po samczyku, oryginalnym gołębiu zakupionym na aukcji w Holandii. A matką tego gołębia jest wnuczka Big Booma od Jarka Grzankowskiego. A ta właśnie wnuczka jest po dwóch niebieskich. Ona wyszła czerwona. Tam były cztery młode, wyszły trzy czerwone, jeden, jeden niebieski. Gołębie były zakupione na pipie. Także gołąbek jest przepiękny. Tak, to jest bardzo mocny inbred na, na Big Booma. Tak powiedziałem, nie wiem, co to będzie, ale gołąbki latają każde dystanse. <clears throat> Po matce tego gołębia dawałem gołębia roczną samicę na siedemset dziewięćdziesiąt kilometrów, bez problemu zrobiła. A gołąb, lot był bardzo ciężki. To była w inbredzie doszładowana. Dziękuję.